Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje z tą aplikacją, gdzie się nagrywa. No ja totalnie. No. Słuchajcie, mi się ciągle wyłącza, nie wiem, jakieś wiadomości mi wyskakują, że jakieś reklamy mi wyskakują i po tych reklamach wtedy nic. Po prostu part 3 już nieważne. Pobawmy się tą piłką. Dobra. A bawimy się w tą siatkówkę? No dobra. Okej, to dalej. Ała! Na moją spinkę poleciała, czekaj. Złapałam! Ej, a może wypróbuję ten sposób z YouTube'a, że tak się odwraca, tak się skacze i rzuca się, tak skacze i razem z tym skokiem się tak obraca i wtedy tak, tak i się kopie tak nogą piłkę do przeciwnika. To robimy to? No okej, tylko pamiętaj, żebyśmy czegoś nie zbiły, nie? No. To było niby w przyspieszonym tempie. Dobra, to ja teraz próbuję ten sposób z YouTube'a. Dobra, cyk, cyk. Nie ja, a i zamienimy się? No dobra. Dobra. Dobra, to ja teraz próbuję ten sposób z YouTube'a. No dobra. Cyk, cyk. Puh. O my gosh, co ja zrobiłam? Ona zabije. No właśnie. Ja się boję, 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 boję. Nie wiem, co mam zrobić. Ale to by się chciało zagrać w koszykówkę. Ale to nie mi się chciało robić ten sposób z YouTube'a. Boże. Cały telewizor jest pęknięty. Dobra. Odłóżmy tą piłkę tu. Gdzie się ukryj? Nie wiem co. O nie, rodzice dzwonią szybko. Musimy się gdzieś ukryć. Mam pomysł, wejdźmy do tej szafki. Dobra. Ja pierwsza. Dobra, to ja druga.
Dobra, zamknij szafkę, dobra. Czemu dziewczyny nam nie otwierają? Przecież mamy klucze. Ale i tak powinny nam otworzyć. Dobra, otwieraj, nie gadaj tego. Mogę ja Miję? Tak. Dobra, co tak? Nie wiem. Jakoś dziwnie tak. Boże, Mija! Jak ty w tym wyglądasz? Co ty jej robisz? Nic. Zamknij drzwi. Dobra. Boże, co tu tak mokro? Co tu tak mokro jest? Nie pow... Oj, przepraszam, widzowie. Co tu tak mokro jest? Tak nie powinno być. Tak nie powinno być. Nie wiem, może coś się stało. No, dobrze ci mówić, Kaja. Boże, czemu to jest taka mokra? Z tej lodówki coś cieknie. Boże, jakiś sok się tu wylał. Co to jest? Nie, no ja nie wiem, co tu się dzieje. Oh my gosh. Dziewczyny, co wy zrobiłyście? Natychmiast wyłaźcie stąd. No dobra. Wyłaź się w tej chwili. Co wy żeście zrobiły z telewizorem? No bawiłyśmy się w koszykówkę. No bawiłyśmy się w koszykówkę. Ja nie wiem, co z wami zrobić, dziewczyny. Naprawdę. Co jeszcze mimo tego zrobiłyście? No. Gadać w tej chwili, albo będziecie miała jeszcze większy szlaban. No. Bawiliśmy się w koszykówkę piłką, która była w basenie. A co ta piłka robiła w basenie?
Dobra, widzowie, to by było już na tyle dzisiaj z tego odcinka. No i już te wszystkie trzy naraz wrzucę, więc się nie martwcie. Pa!